dziewięć goli wczoraj, a trzynaście w dwumeczu. To było totalne szaleństwo na Old Trafford. Harry Maguire, Kobbie Mainoo i Bruno Fernandes uratowali Manchester United przed totalną kompromitacją. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Legia Warszawa pokonała Chelsea na Stamford Bridge, a Jagiellonia Białystok zaremisowała z Realem Betis. Niestety, ale to było za mało. Polskie kluby żegnają się z europejskimi pucharami. Carlo Ancelotti ma być zwolniony już dwudziestego szóstego kwietnia, a Jakub Moder został wyróżniony przez UEFA i pojawiają się chętni na jego usługi. Być może powróci do Włoch. Dajcie znać w komentarzu, który mecz wczoraj oglądaliście, no i czy dotrwaliście do tego, co wydarzyło się na Old Trafford. Życzę wam miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Świetny występ Jakuba Modera w dwumeczu z Realem Madryt został doceniony nie tylko u nas w Polsce, nie tylko w Londynie przez kibiców Arsenalu i sztab szkoleniowy, ale także przez samą UEFA. Polski obrońca został wybrany do drużyny tygodnia Champions League. Obok Polaka w defensywie został jeszcze wyróżniony Konsa z Aston Villa, Benjamin Pavard z Interu, czy też Nuno Mendes z Paris Saint-Germain. A tak prezentuje się cała wyróżniona jedenastka. Świetne występy sprawiły, że Kuba jest widoczny także dla innych klubów, które planują wzmocnienie linii defensywnej. Fabrizio Romano jak i Matteo Moretto podają, że po dwumeczu z Realem Madryt transfer Polaka rozważają duże kluby Serie A, między innymi Inter czy A C Milan. Jak podają, Arsenal raczej nie chciałby stracić Kiwiora, zresztą Arteta już co najmniej dwa razy zablokował jego odejście, ale może ich przekonać odpowiednio wysoka oferta. A waszym zdaniem Jakub Kiwior powinien pozostać w Arsenalu, czy jednak zdecydować się na podbój innej ligi? Dajcie znać na dole w komentarzu. Oczekiwania Realu Madryt są gigantyczne i powinięcie się nogi w Champions League może nieść za sobą wielkie konsekwencje. Może nie tyle co dla zawodników, ale dla trenera już tak, którego posada obecnie wisi na włosku. Hiszpański portal Relevo podał, że po meczu z Arsenalem kilku ważnych zawodników, nie pojawiły się jednak dokładne nazwiska, udało się na skargę do Florentino Pereza na Carlo Ancelottiego. Perez ma jednak uważać, że wina za to, co się wydarzyło, nie leży tylko po stronie trenera, ale także i piłkarzy, którzy po prostu zawiedli. Nawet jeżeli Florentino Perez nie chciałby zwalniać Carlo Ancelottiego, no to prawdopodobnie i tak będzie musiał to zrobić, a to z tego względu, że Włoch stracił szatnię. Piłkarze nie mają do niego zaufania i oczekują zmian. Tak naprawdę odejście Carlo Ancelottiego było już klepnięte na początku tego sezonu. Wtedy mówiło się, że jest to już ostatni rok, no i albo trenerska emerytura, albo także reprezentacja Brazylii. Co ciekawe, to Sky Sport podało, że do zwolnienia dojdzie jeszcze w tym sezonie, a nie po jego zakończeniu. Według ich informacji dokładnie dwudziestego szóstego kwietnia po meczu Pucharu Króla z F C Barceloną Carlo Ancelotti zostanie zwolniony. Szkoda, bo bardzo Carlo Ancelottiego lubię, no ale wygląda na to, że taka jest piłka nożna.
To niestety już koniec pięknej przygody Jagiellonii Białystok z europejskimi pucharami. Na etapie ćwierćfinału Ligi Konferencji Duma Podlasia nie poradziła sobie z Realem Betis. Wczoraj w Białymstoku co prawda mecz zakończył się wynikiem remisowym po jeden, ale wygrana w Hiszpanii dwa do zera dała Betisowi awans do półfinału Ligi Konferencji. Trener Jagiellonii Adrian Siemieniec tak mówił przed meczem. Wszystko jest w głowie, ale pewnych rzeczy też samą ambicją, mentalnością zrobić się nie da, bo trzeba jeszcze mieć strategię, pomysł i grać dobrze w piłkę. Chciałbym, żeby po tym meczu coraz więcej ludzi w Europie wiedziało, gdzie leży Białystok i co to za drużyna, ta Jagiellonia. Choć awansować się nie udało, to to, co założył sobie trener, niewątpliwie już tak. W końcu piłkarze Realu Betis niedawno wygrali z Realem Madryt, a wczoraj nie poradzili sobie właśnie z Jagiellonią Białystok. Bramki padały tylko w drugiej części meczu, ale wydaje się, że Jagiellonia więcej z gry miała w tej pierwszej. Już w dwudziestej pierwszej minucie dwóch zawodników polskiego klubu minęło się o centymetry z piłką przechodzącą przez pole karne. Gdyby tutaj piłka wpadła do siatki rywali, to na pewno nadzieje na zmianę losów tego dwumeczu byłyby zdecydowanie większe. W doliczonym czasie gry do pierwszej połowy Jaga pokonała bramkarza rywali, ale niepotrzebne dotknięcie piłki przez Pululu sprawiło, że ta bramka nie mogła być uznana. Niestety to dotknięcie piłki sprawiło, że była pozycja spalona. Wynik tego spotkania dopiero w minucie siedemdziesiątej ósmej otworzył Bakambu, ale po chwili po błędzie defensywy Jagiellonia odrobiła straty. Niestety zawodników Jagi nie było stać na kolejne trafienia. Wspaniale zachowali się kibice Jagiellonii, którzy już po meczu dziękowali trenerowi za to, co zrobił dla klubu. Na trybunach była także obecna żona pana Adriana, no i widać, że była z niego bardzo, ale to bardzo dumna. W półfinale zobaczymy także Fiorentinę. Włoski klub mierzył się z N K Celje i wczoraj zremisował po dwa, jednak wygrana w pierwszym meczu dwa do jednego dała im awans. Przygoda z Ligą Konferencji zakończyła się także dla Legii Warszawa. Zdecydowała o tym porażka w pierwszym meczu z Chelsea trzy do zera. Okazało się jednak, że Stamford Bridge wcale nie było takie straszne, gdyż Legia wygrała dwa do jednego w Londynie, co jednak nie wystarczyło do awansu. Legia wyszła na prowadzenie po rzucie karnym już w dziesiątej minucie spotkania. Okazję wykorzystał Pekhart, który co prawda z trudnościami, gdyż bramkarz miał piłkę na dłoni, to jednak wygrał ten pojedynek. Niestety w trzydziestej trzeciej minucie The Blues odpowiedziało. Sancho podał piłkę po ziemi w pole karne, a tam niepilnowany Cucurella wpakował piłkę do bramki. Po zmianie stron w minucie pięćdziesiątej trzeciej padła ostatnia bramka w tym meczu. Steve Kapuadi uderzył głową, pokonał bramkarza i sprawił, że naprawdę zaczęliśmy myśleć, że to może się udać, no ale niestety się nie udało.
Wygrana z Chelsea na ich stadionie to wielka sensacja i piłkarzom Legii Warszawa należą się wielkie słowa uznania. Szkoda, że nie udało się jednak wywalić Chelsea za burtę, bo widać było, że nie byli do tego meczu jakoś specjalnie przygotowani. Warto także zwrócić uwagę na fakt, że Enzo Maresca nie zagrał rezerwowymi, choć mógł, a to jeszcze bardzo świadczy o dobrym meczu legionistów. Nie możemy także zapomnieć o wspaniałych kibicach Legii, którzy wspierali piłkarzy przez pełne dziewięćdziesiąt minut. Awans wywalczył także Djurgården, pokonując Rapid Wiedeń w dwumeczu cztery do dwóch. A tym samym tak przedstawiają się półfinały Ligi Konferencji. Chelsea zmierzy się z Djurgården, a Real Betis z Fiorentiną. Pierwsze mecze odbędą się pierwszego maja, a rewanże ósmego. Wczoraj odbyły się także mecze Ligi Europy. Athletic Bilbao wygrało dwa do zera z Glasgow Rangers i wyrzucili szkocki klub za burtę tych rozgrywek. W regulaminowym czasie gry poradzili sobie także piłkarze Tottenhamu, gdyż jeden do zera pokonali Eintracht Frankfurt. Dopiero po serii rzutów karnych poznaliśmy wygranego dwumeczu Lazio Bodo Glimt. Co zaskakujące, to odpadł włoski klub. A teraz creme de la creme, czyli absolutny hit, najbardziej zwariowany i totalnie nieprzewidywalny mecz wczorajszego dnia. Na Old Trafford zawitał Olympique Lyon, by powalczyć z Manchesterem United o półfinał Ligi Europy. Pierwszy mecz we Francji zakończył się remisem po dwa i wszystko było możliwe. Mimo tego, że rewanż rozgrywano w Teatrze Marzeń, to w tym sezonie Old Trafford bardziej przypomina teatr dramatów, więc nie powiedziałbym, że gra na własnym stadionie przed własnymi kibicami była jakąś wartością dodaną dla piłkarzy Manchester United. Ruben Amorim zdecydował się na przywrócenie do bramki Andre Onany, ale czy to była dobra decyzja? No, można tutaj dyskutować. Należy jednak przyznać, że pierwsza część meczu w wykonaniu Manchester United była całkiem solidna. Prowadzili dwa do zera, a ja już pomyślałem, że to koniec. Uznałem, że nic złego nie może już się wydarzyć i zająłem się montażem tego materiału. Jak się potem okazało, był to naprawdę wielki błąd. Wróciłem dopiero w momencie, gdy rozpoczynała się dogrywka. Dokładnie tak. Olympique Lyon wyrównał i doprowadził do doliczonego czasu gry. W minucie siedemdziesiątej ósmej mieliśmy po dwa, a w minucie osiemdziesiątej dziewiątej Tolisso wyleciał z boiska i goście zostali w dziesiątkę. Mogłoby się wydawać, że United pomimo tego, że straciło dwie bramki, teraz będzie miało wszystko pod kontrolą, a to z tego powodu, że w dogrywce będą rywalizować w przewadze, no a jednak tak nie było. United, które ma o jednego zawodnika na boisku więcej, straciło dwie bramki. Olympique Lyon trafił w sto piątej i w sto dziesiątej minucie dogrywki.
Wtedy francuski klub prowadził w dwumeczu sześć do czterech, no a ja po prostu łapałem się za głowę. No i wtedy wydarzył się cud. W minucie sto czternastej mieliśmy rzut karny. Bruno Fernandes podszedł do piłki i było już sześć do pięciu w dwumeczu. Minuta sto dwudziesta, wtedy Kobbie Mainoo wbiega w pole karne Olympique Lyonu i doprowadza do remisu. Wtedy też arbiter zdecydował się doliczyć aż pięć minut do drugiej części dogrywki. No a wtedy w doliczonym czasie gry, dokładnie w pierwszej minucie, Harry Maguire, który zazwyczaj jest królem memów, tym razem stał się królem tego meczu. Po uderzeniu głową trafił na pięć do czterech. Był to absolutnie szalony mecz i co bardzo ważne dla Manchester United, no to właśnie Liga Europy może im uratować ten sezon. Ich pozycja w Premier League wygląda właśnie tak, jak widzicie teraz na ekranie, nawet nie chce mi się tego komentować. A wygrana w Lidze Europy może dać im awans do Champions League na kolejny sezon, tak więc jest o co grać. A jak będą wyglądać półfinały? Tottenham podejmie Bodo Glimt, a Manchester United zmierzy się z Atletikiem Bilbao. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Na pewno już nie będzie tak ciekawie jak wczoraj, ale we francuskiej Ligue Rennes podejmie Nantes, a w hiszpańskiej La Lidze Espanyol kontra Getafe. Na dziś to koniec, dziękuję za oglądanie do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Zachęcam do obejrzenia wczorajszego materiału. Miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!